When it's just you, well, times can be tough. When there's no one there to catch.
Cześć kochani, witajcie serdecznie w moim nowym filmiku. Dzisiaj zrobię ciasto Milky Way. Dokładnie nazywa się piernik Milky Way. Ciasto nadaje się świetnie na święta, ponieważ pieczone jest na dużej brytwance. Stale pytacie się o wymiary brytwanki, więc Wam powiem 35 na 25. To jest taka zwykła, standardowa brytwanka. Brytwankę wysmarowałam tłuszczem i wyłożyłam już papierem, jak widzicie. Ciasto będę dzielić na trzy części i ja sobie tu przygotowałam dwie brytwanki. Jak się upiecze pierwsze ciasto, będę wkładać następne. Także zapraszam Was na taki filmik dzisiaj, kochani. 200 g masła, 200 g cukru, 4 żółtka, 2 łyżki miodu, 1 łyżeczka sody, pół łyżeczki imbiru, pół łyżeczki cynamonu i pół łyżeczki gałki muszkatałowej mielonej. To ciasto będzie takie fajne, słuchajcie, z ziołami właśnie. Oraz mąka, 360 g mąki pszennej i troszkę dołożę do podsypywania, jak będę wyrabiać. Tutaj obok mam składniki na masę. Też będzie kostka masła, czyli 200 g masła. 530 g mleka skondensowanego. Tutaj jest 530 g, czyli puszka. Czyli to jest taka puszka. Pamiętajcie, że mleko musi być słodzone. Następnie serek mascarpone 250 g, czyli jedno takie opakowanie. Tu jest właśnie 250 g. Cukier waniliowy ja sobie daję, ponieważ nie mam wanilii. Można dać zamiast cukru waniliowego laskę wanilii. I oczywiście 150 g, ja już tutaj mam odmierzone w szklance. Mleko to jest pełno tłuste w proszku. Ono ma takie niebieskie opakowanie, to mleko, ono jest bardzo dobre. Ja Wam tutaj pokażę. Ono jest w takim opakowaniu, to jest mleko, piszę pełne. Także ja używam tego mleka do <clears throat> ciasta, do masy. I słuchajcie, jeszcze tutaj mam czekoladę. Czekoladę akurat mleczną.
Można dodać sobie białej czekolady, żeby porobić na przykład na polewie ciemnej takie zygzaczki jasne. Ja akurat nie mam dzisiaj białej czekolady, zrobię polewę mleczną, czekoladową i dodam sobie, jak będę roztapiać, zrobię sobie ją w kąpieli wodnej, pokażę Wam wszystko. Dodam sobie śmietanki. Można dodać mleka. Jeżeli nie macie śmietanki słodkiej, to można dodać mleka. To jest do polewy. Te dwa produkty są do polewy. Chciałam Wam powiedzieć jeszcze o maśle, jeżeli Wam się cena wyda taka i w ogóle o innych produktach, bo ceny mamy teraz bardzo wysokie, takie trochę promocyjne. Sprawdzajcie sobie gramaturę. Sprawdzajcie sobie gramaturę produktów, czy to makaronu, czy różnych takich pakowanych produktów, bo w tej chwili spotkałam się z tym, że oni zmniejszają gramaturę, więc zawsze sobie patrzcie, czy to jest na pewno ta gramatura. I teraz tak, masło z cukrem miksujemy na najwyższych obrotach przez kilka minut. Pamiętajcie, kochani, żeby sobie masło wyjąć dzień wcześniej, ono będzie miękkie i będzie się fantastycznie ucierać razem z cukrem. Cukier możecie dać zamiast zwykłego trzcinowy albo na przykład puder. W każdym razie, słuchajcie, ucieramy kilka minut, żeby cukier z masłem się połączyły, żeby takie było to fajne, puszyste. Teraz dodajemy po jednym żółtku, miksujemy, a następnie miód. Kochani, teraz mąkę wymieszam sobie z tymi ziołami. Ciasto będzie fantastycznie pachniało, ponieważ będzie i gałka muszkatałowa, i cynamon, i imbir. Dam sobie sody zamiast proszku do pieczenia, ponieważ daje się sodę, żeby ciasto urosło, lub proszek do pieczenia. Do tego ciasta użyję sody, łyżeczkę, całą łyżeczkę sody. Tutaj jeszcze troszkę, bo to będzie prawie cała łyżeczka.
I teraz po pół łyżeczce, jak już mówiłam wcześniej, po pół łyżeczce, po pół łyżeczki imbiru, pół łyżeczki gałki muszkatałowej mielonej. Słuchajcie, to wszystko tak pachnie, dlatego polecam to ciasto na święta. W sam raz na święta. I pół łyżeczki gałki, co to jest? Cynamon, tak? Imbir, gałka, cynamon. Wszystko razem wymieszam z mąką i dodam do ciasta. Mąkę wsypuję do ciasta i będę miksować na takich lekkich obrotach, żeby wszystko razem się połączyło. Słuchajcie, fajne to ciasto jest, bo no, nie ma za dużo takiej męczarni, ugniatania ciasta. Także słuchajcie, polecam. Przy okazji no, takie świąteczne, pachnące. Teraz stolnicę podsypujemy mąką i wyjmujemy to ciasto. Jest mięciutkie. Słuchajcie, troszkę je trzeba jeszcze wyrobić. Jest fajne, mięciutkie. Podsypiemy mąką, jeszcze podzielimy na trzy części i będziemy piekli w piekarniku 180 stopni, około 20 minut. To ja zawsze Wam mówię, że trzeba patrzeć, jak Wam pieką piekarniki, prawda? Wy sami lepiej wiecie, ale około 20 minut. No, jest fajne, jest mięciutkie, delikatne, fajnie się go wyrabia, nie trzeba tutaj żadnej siły, żeby wyrobić ciasto. Jak już mówiłam, mniej więcej na trzy części dzielimy ciasto tak, żeby było równo. I każdą część wykładamy na wysmarowaną brytwankę. Wyklejamy cieniutko brytwankę ciastem.
Jak już mówiłam, około 20 minut w 180 stopniach pieczemy. Kochani, blaty się pięknie upiekły, mają być ciemne i cieniutkie. Mamy trzy blaty, one po upieczeniu, po wyciągnięciu z piekarnika, one są mięciutkie i za chwilkę twardnieją, więc je jest łatwo przenosić. Słuchajcie, to jest jak ciasto piernikowe, tak jak ciastka piernikowe właściwie. Są twarde, ja to te blaty przełożę masą, włożę do lodówki i wtedy one zmiękną. Słuchajcie, jutro będzie placek doskonały, będzie mięciutki, będzie się super kroić. Także żebyście się nie przejmowali, że one po prostu twardnieją, te blaty. To jest ciasto piernikowe. Dobra, kochani, za dużo nie gadamy, robimy masę. Mamy masło, kostkę masła, czyli 200 gram, pamiętajcie, ja już mówiłam o gramaturze, że nawet spotkałam się ze 180 gram taką kosteczką masła. Także patrzcie sobie dobrze na gramaturę, to ma być 200 gram masła miękkiego. Wyciągcie sobie najlepiej dzień wcześniej masło, żeby ono się fajnie utarło z innymi produktami. Czyli masło ja sobie włożyłam na chwilkę do mikrofali. Ono mi tak troszkę zmiękło, dosłownie na sekundę. Ono mi tak troszkę zmiękło. Podmiksuję sobie troszkę z cukrem waniliowym, żeby było takie puszyste. Dolewam mleko skondensowane i dalej miksuję. Dodaję serek mascarpone. Miksuję. I dodaję teraz mleko w proszku. Masa zrobiona. Teraz smarujemy blaty. Tak. Przykrywamy blatem. Następnie znowu smarujemy.
Znowu przykrywamy blatem i resztę masy dajemy na wierzch ciasta. Na wierzch jeszcze zrobimy polewę i będzie ciasto pięknie wyglądać. Słuchajcie, teraz wstawiam garnek z wodą, miseczkę na garnek i będę roztapiać czekoladę. A gęstość masy, znaczy tej polewy, będę regulować śmietanką. Jak już mówiłam, możecie spokojnie dodać mleka. Jedna czekolada ma 80 gram. Ja sobie dwie rozpuszczę. W kąpieli wodnej jest najlepiej zrobić czekoladę, rozpuścić, zrobić polewę, bo się nie przypali. Także myślę, że to jest taki najlepszy sposób. I dodaję śmietanki. Cały czas mieszamy. Kiedy zrobi się taka fajna, płynna, gładka masa, polejemy sobie ciasto. Już się nam roztopiła. Myślę, że mleka, znaczy tej śmietany wystarczy. Pamiętajcie, że śmietanka słodka, ja tu akurat mam 30, albo mleko. Słodkie, zwykłe mleko.
Słuchajcie, ja Wam tam podałam przepis taki, jaki był w oryginale, więc tam pod filmem będziecie mieć przepis z oryginału, a ja zrobiłam tak bez odmierzania na oko. Tak jest najlepiej, prawda? Wydaje mi się, że zobaczcie, jak się fajnie rozpuściła. Jest taka płynna. I gorącą polewą polewam ciasto. Myślę, że dwie czekolady to jest tak w sam raz na polewę. Możecie sobie zawsze kupić polewę gotową, ale ja nie lubię tych polew gotowych, bo one po prostu przy krojeniu ciasta pękają. Wolę zrobić polewę. Można też zrobić polewę z kakao. Można tutaj dodać białej czekolady, zrobić jeszcze takie mazaki z białej czekolady, ale myślę, że ta biała masa też wystarczy właściwie, żeby było ładnie. Ona też taka dała taki kolor fajny. Zobaczcie. Nie jest taka, nie jest ta polewa taka całkiem ciemna, tylko jest taka jak ma być, kolorowa. Zobaczcie jeszcze z bliska. Mam nadzieję, że widać.
I teraz co, kochani, placek wędruje do lodówki. Tam troszkę zmięknie, jak odstoi, bo to jest wiadomo piernik, zawsze jest najlepszy na drugi dzień. I jak go pokroję, to zrobię, pokażę Wam, jak troszkę zmięknie. Kochani, ciasto gotowe, pięknie się kroi. Zobaczcie, zapraszam na zakończenie filmiku. Już pięknie, słuchajcie, wygląda. Ja już kawałek spróbowałam. Jest pyszny. Ale jak mówiłam, jutro będzie lepszy, bo będzie ciasto miękkie. No kochani, ciasto wygląda pięknie, pysznie. Zobaczcie. Pachnie cudownie. Także ja polecam ciasto na święta szczególnie. Zapraszam, kochani, na następne moje filmiki. Dziękuję za wszystkie przepiękne komentarze. Nawet na innych społecznościowych portalach też piszecie do mnie, więc bardzo, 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 bardzo Wam dziękuję za wszystkie łapki, za pozdrowienia. Ja Was też serdecznie pozdrawiam i zapraszam na następne filmiki. Do zobaczenia, pa!
When it's just you, well, times can be tough. When there's no one there to catch.